O, do widzenia, tak.
O, o, te, o te wybory prezydenckie. Ma pan jakąś teorię?
Kochana, kochana, ja, tak, pójdę głosować na PiS.
Nie, tych...
Na PiS, tak.
Na PiS. Na, na, jak pan ocenia tego na, na Karola Nawrockiego, now, nowy kandydat?
Tak, wie pan, ja nie, nie znam człowieka, ale ja to głosuję z tego tytułu, że jak PiS był przy władzy, to było troszkę lepiej.
Jakie ma jakieś zalety według pana? No jak się człowiek...
Tak, lżej, dla mnie przynajmniej lżej.
Czy pan po prostu patrzy, że partia PiS i pan ufa, że, że tam Kaczyński dobrego wybrał?
Tak, że będzie lepiej trochę, tak.
Ale no nie wiem, że młody, dobrze jest taki, że nie ma...
Oczywiście, że tak.
Że był szefem I P N-u, dobrze, że tam historyk i tak dalej.
To wie pan, mnie to nie przeszkadza, kto będzie skąd, tylko co chce zrobić i co może. O, to mi ważne jest.
No nie, sposób wypowiedzi. Wczoraj pani pewnie widział w telewizji, jak się wypowiada według pani ten Nawrocki.
No wie pan, no, według mnie po pierwszym, czy widziałem, dużo czytał z kartki, wspomagał się.
Dobrze, dobrze się prezentuje, że tak powiem, no bo... Pre...
Także wie pan, no Trzaskowski to jest stary wyga i według mnie to on już nie powinien w ogóle.
Lepszy od Trzaskowskiego? Czyli za dużo już w tej polityce Trzaskowski.
Za dużo miał grzechów i wpadek.
No bo w Warszawie cały czas wygrywa.
Jako prezydent, jako prezydent Warszawy za dużo miał wpadek już.
Już dużo można mu wytknąć, tak? Bo tutaj nie ma co wytknąć nawet za bardzo.
No, jeden...
Te wybory prezydenckie, ma pan jakąś teorię?
Kochana, kochana, ja pan, kochany, ja panu powiem, dokąd konstytucji się nie zmieni, to nic się w tym kraju nie zmieni.
Chce pan powiedzieć?
Niech pan, za, niech pan zauważy, proszę pana, konstytucji jedna partia mówi, że ma rację i druga.
Czy pan ani za PiS-em, ani za Platformą? Jaka?
I na tym samym punkcie się opierają. Także wie pan, dokąd konstytucji się nie zmieni.
Czy trzeba zmienić konstytucję? Od tego trzeba zacząć. Czy tu się nic nie zmieni, dopóki...
Ile razy już próbowali, prawda? Ale próbowali, zaraulowali temat, bo jednym i drugim pasuje.
Co źle robią te aktualne rządy ostatnie? Bo pan chyba ani za PiS-em, ani za Platformą, rozumiem, tak?
Ja panu powiem, za dużo jest zachodu i za dużo tutaj nam przykazań mamy stamtąd. I to nas troszkę gnębi.
Jest na kogo głosować teraz w tych wyborach, czy nie? Tych...
Tak, pójdę głosować na PiS. Na PiS, tak.
Na PiS. Na, na... Jak pan ocenia tego na, na Karola Nawrockiego, now, nowy kandydat?
Tak, wie pan, ja nie, nie znam człowieka, ale ja to głosuję z tego tytułu, że jak PiS był przy władzy, to było troszkę lepiej.
Jakie ma jakieś zalety według pana? No jak się człowiek...
Tak, lżej, dla mnie przynajmniej lżej.
Czy pan po prostu patrzy, że partia PiS i pan ufa, że, że tam Kaczyński dobrego wybrał?
Tak, że będzie lepiej trochę, tak.
Nie internet, ludzie się nie znają, ludzie nie rozmawiają, po prostu
Czy jak w bloku ktoś mieszka, to sąsiad sąsiada nowego nie.
za...
Młodym się lepiej żyje teraz niż emerytom, jak pani myśli? osiemset jest nie osiemset. Na mieszkanie stać, takie rzeczy, no.
Może, może nie żyje się lepiej, znaczy żyje się na większym poziomie, większy komfort, ale też w ogóle brak rodziny, brak takiego wspólnego życia, bo każdy biegnie w swoją stronę.
Za duża jest pogoń za, pieniędzy, za pieniędzmi.
Za du- Tak, i człowiek przestaje być tak normalnie, jakoś skontaktować się z drugim. Teraz są media od tego, internet, nie internet, ludzie się nie znają, ludzie nie rozmawiają, po prostu.
Czy jak w bloku ktoś mieszka, to sąsiad sąsiada nowego nie zna, tak? No bo nawet nie rozmawia, nawet nie wiadomo, jak ma na nazwisko.
Nie, dokładnie tak, oczywiście. Ale nawet młodzież, dzieci nie potrafią razem rozmawiać.
No wszyscy, wszyscy telefony, pani widzi w autobusie. Tak powinno to wyglądać, ta komunikacja pomiędzy ludźmi?
Tak. Nie, nie, ludzie powinni mieć z sobą kontakt wizualny i powinni rozmawiać.
A pomagają sobie ludzie teraz, czy bardziej za pani czasów w młodości, powiedzmy sobie, pomagali, że tam pożyczali sobie coś, czy tam wspomagali, czy...
Nie. Wcześniej ludzie